Wyobraź sobie małą wioskę zagubioną w południowych Włoszech, gdzie wiatr szepcze wśród oliwnych drzew, a czas zdaje się płynąć wolniej. To właśnie tam, dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, urodził się Francesco Forgione, wątły chłopiec, który pewnego dnia miał zostać znany jako Ojciec Pio, święty od stygmatów. Zanim zanurzymy się w tę niesamowitą historię, co powiesz na zostawienie kciuka w górę i zasubskrybowanie kanału? Dzięki temu nie przegapisz żadnego rozdziału tej fascynującej podróży, którą właśnie zaczynamy. Kim był ten człowiek, który przyciągnął miliony, zmierzył się z piekłem i pozostawił ślady, których nauka nigdy nie wyjaśniła? Przygotuj się na opowieść pełną wiary, bólu i cudów, podróż, która sprawi, że zadasz sobie pytanie: jak daleko można zajść z miłości do Boga? Zostań ze mną do końca, bo życie Ojca Pio to zagadka, którą zrozumiesz dopiero, gdy przewrócisz ostatnią stronę. Francesco urodził się w Pietrelcinie, małym zakątku Kampanii, gdzie kamienne domy tłoczyły się jak stare sekrety. Syn Grazio i Marii Giuseppy, wieśniaków o spracowanych dłoniach, dorastał w prostej rodzinie, ale z prawdziwym skarbem – wiarą. Każdej nocy mały Francesco dołączał do rodziców i rodzeństwa, by odmawiać różaniec, a światło lampy naftowej migotało w jego ciekawskich oczach. Od najmłodszych lat wydawał się inny. W wieku pięciu lat opowiadał kolegom, że widzi Jezusa i Matkę Boską bawiących się z nim na podwórku. Przychodzą mnie odwiedzić, mówił, jakby to była najzwyklejsza rzecz na świecie. Ale nie wszystko było spokojne. Francesco był chudy, niemal kruchy i ciągle chorował. Gorączka, bóle w klatce piersiowej, napady, których lekarze nie potrafili wyjaśnić, jakby jego ciało już wtedy dźwigało niewidzialny ciężar. Mimo to marzył o wielkich rzeczach. Uwielbiał słuchać historii o świętych i z błyskiem w oku ogłaszał rodzicom: chcę być bratem z brodą. Nie zdawał sobie sprawy, że to dziecięce pragnienie poprowadzi go ścieżką pełną cierni i cudów. Co szykował dla tego marzyciela los? W wieku piętnastu lat Francesco zrobił pierwszy krok, by urzeczywistnić swoje marzenie. W styczniu tysiąc dziewięćset trzeciego roku zapukał do drzwi nowicjatu braci mniejszych kapucynów w Morzone. Tam porzucił imię chrzcielne na rzecz brata Pio, na cześć świętego, którego podziwiał. Ale klasztor nie był bajką. Budzenie się przed świtem, godziny modlitwy, praca aż do bólu rąk, a wszystko to w czasie, gdy jego zdrowie się sypało. Wymiotował bez powodu, drżał z gorączki, a czasem mdlał na zimnej posadzce kaplicy.
Przełożeni szeptali między sobą, czy ten chłopak da radę? Brat Pio dał radę. Z siłą, która zdawała się płynąć spoza niego, szedł naprzód. Przemierzał zakurzone klasztory, ucząc się teologii między kaszlem a bezsennymi nocami. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, w wieku dwudziestu trzech lat, został ojcem Pio, wyświęconym w katedrze w Benevento. Tego dnia z drżącymi dłońmi nad ołtarzem złożył cichą przysięgę żyć jak Chrystus. Nie wiedział jednak, że ta obietnica sprawi, że poczuje krzyż na własnej skórze. Zgadniesz, jak to się stało? Siedem lat później, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, wydarzyło się coś niezwykłego. Ojciec Pio przebywał w San Giovanni Rotondo, odosobnionej wiosce w Apulii, gdzie cisza gór zdawała się otulać klasztor. Pewnego wrześniowego poranka, modląc się samotnie przed krucyfiksem, upadł na kolana. Otoczyła go intensywna światłość, a ostry ból przeszył jego dłonie, stopy i pierś. Gdy otworzył oczy, zobaczył krew płynącą z ran, których wcześniej nie było. To były stygmaty, ślady ukrzyżowania Jezusa, teraz wyryte na jego ciele. Próbował to ukryć. Zakrywał dłonie czarnymi rękawiczkami, utykał dyskretnie z powodu zranionych stóp. Ale tajemnica nie przetrwała długo. Ktoś zauważył, ktoś powiedział i wkrótce cała wioska szeptała: brat krwawi jak Chrystus. Pielgrzymi zaczęli przybywać. Najpierw pojedynczo, potem tysiącami. Chcieli go dotknąć, usłyszeć jego głos, prosić o cud. Ale czy ojciec Pio chciał tej sławy? A może w głębi duszy bał się, co te znaki oznaczają? Stygmaty uczyniły z ojca Pio żywą legendę, ale nie wszyscy bili mu brawo. Podczas gdy wierni zalewali San Giovanni Rotondo, Kościół patrzył z podejrzliwością. Czy to oszustwo? Czy to szaleństwo? Pytali biskupi i teologowie. Przybywali śledczy, lekarze dźgali rany, a niektórzy twierdzili, że używał kwasu, by je udawać, oskarżenie, którego nigdy nie dowiedziono. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestych Watykan podjął surowe kroki, zakazał mu odprawiania publicznych mszy i spowiadania. Ojciec Pio, odcięty w swoim klasztorze, czuł ciężar odrzucenia. Jestem więźniem własnego powołania, pisał w liście. Ale ludzie go nie opuścili. Wspinali się na góry, spali pod gołym niebem, byle tylko być blisko do świętego brata. Z czasem Kościół ustąpił. Ograniczenia zniesiono, a ojciec Pio wrócił na ołtarz. Jego msze były widowiskiem emocji. Płakał, drżał, jakby na nowo przeżywał mękę pańską przed wszystkimi.
Kim był ten człowiek, który stawiał czoła światu ze łzami i milczeniem? W konfesjonale ojciec Pio odnajdywał swoje prawdziwe powołanie. Spędzał nawet dwanaście godzin dziennie słuchając grzechów z krwawiącymi dłońmi ukrytymi pod rękawiczkami. Mówiono, że miał dar, potrafił czytać duszę. Jeden człowiek wyznał lekki grzech, ale ojciec Pio mu przerwał. A ten drugi, który ukryłeś? Penitent blady wybuchnął płaczem. Brat wiedział, czego nikt inny nie wiedział. Nie był tylko księdzem. Był przewodnikiem, latarnią dla zagubionych. A cuda? O, te przychodziły falami. Matka przyniosła do niego niewidomą córkę. Kilka dni później dziewczynka widziała. Żołnierz przysiągł, że ojciec Pio pojawił się w jego pokoju we Francji, podczas gdy brat modlił się we Włoszech. Nazywano to bilokacją. Nawet zapach róż, który podobno towarzyszy świętym, unosił się tam, gdzie przechodził. Ale co skrywały te cuda? Czy była za nie jakaś cena? Za cudami ojciec Pio dźwigał ciężkie brzemię. Stygmaty bolały bez przerwy jak gwoździe wbite w ciało. Spał mało, jadł jeszcze mniej, a żył z bronchitem, zapaleniem żołądka i gorączkami, które przykuwały go do łóżka. Ale było coś mroczniejszego. Całymi nocami zmagał się z tym, co nazywał wrogiem. Z jego celi dobiegały hałasy, krzyki, uderzenia, a rano pojawiał się z siniakami. Diabeł mnie atakuje, mówił z zmęczonym uśmiechem, ale Bóg mnie podtrzymuje. To był zadziwiający kontrast. Człowiek, który uzdrawiał innych, sam żył w strzępach. A mimo to bawił się z dziećmi, opowiadał proste żarty i powtarzał przyjaciołom: módlcie się, ufajcie i nie martwcie się. Skąd brał tę siłę? Jak ktoś tak słaby mógł być tak wielki? Ojciec Pio nie chciał tylko ratować dusz, chciał ulżyć ciałom. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku spełnił marzenie. Otworzył Casa Sollievo della Sofferenza, szpital w San Giovanni Rotondo. Dzięki datkom wiernych z całego świata wzniósł biały budynek, który lśnił wśród gór. Niech nikt nie cierpi bez pomocy, mawiał. Dziś ten szpital jest jednym z najlepszych we Włoszech, dowodem, że jego wizja sięgała poza niebo. Ale czy dożyłby chwili, by zobaczyć, jak to wszystko rozkwita? Lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąte nadeszły, a ojciec Pio nie był już sobą. Poruszał się z pomocą, mówił cicho, ale wciąż odprawiał mszę.
dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku wspiął się na ołtarz po raz ostatni, z bladą twarzą i drżącymi dłońmi. Tej nocy sam w swojej celi ścisnął różaniec i wyszeptał: Jezu Maryjo. O drugiej nad ranem dwudziestego trzeciego września w wieku osiemdziesięciu jeden lat odszedł. I wtedy stało się coś niewiarygodnego. Stygmaty, które krwawiły przez pięćdziesiąt lat, zniknęły. Jego ciało pozostało czyste, bez blizn. Cud? Tajemnica? Ty zdecyduj. Pogrzeb wstrząsnął San Giovanni Rotondo. Ponad sto tysięcy ludzi płakało na ulicach, krzycząc Święty Pio. Nie był już tylko bratem, stał się symbolem. W dwa tysiące drugim roku papież Jan Paweł drugi ogłosił ojca Pio świętym przed pół milionem wiernych w Rzymie. Dziś jego sanktuarium w San Giovanni Rotondo przyciąga miliony rocznie. Cuda wciąż przypisuje się jego wstawiennictwu. Uzdrowienia, wizje, zapach róż w powietrzu. Jego najsłynniejsze słowa brzmią: módlcie się, ufajcie i nie martwcie się. Ale czego nas uczy? Że świętość to nie doskonałość, lecz oddanie. Że ból może być drogą i że być może największym cudem jest żyć z wiarą. Więc kim był ojciec Pio? Zwyczajnym człowiekiem, który stał się niezwykły, świętym, który niósł krzyż, by pokazać nam ścieżkę. Jego historia nie kończy się tutaj. Żyje w każdym, kto słyszy jego imię i pyta, a co gdyby to dotyczyło mnie? Zostań z tym pytaniem. I kto wie, może kiedyś wrócisz do San Giovanni Rotondo. Tajemnica ojca Pio czeka na ciebie.